Zobaczcie. Taka ścianka została z ogromnego magazynu albo jakiegoś bunkra i szczątki tego bunkra są wszędzie tutaj. Może się zapadła. Jak tutaj widzicie, jest taki dosyć dół. Ale ogólnie nagrywam to bez montażu, bez jakichś cięć i tak dalej, żebyście mogli zobaczyć, jaka wielka jest skala tego. Wszystko tutaj, co jest takie białawe, to właśnie są resztki tej ścianki. A ciekawe tutaj te stopnie takie. Jakiś magazyn, bunkier, coś takiego. A tutaj jest drugi. Teraz znajduje się tam schronisko dla zwierząt. Aczkolwiek w czasach II wojny światowej, bądź nawet wcześniej, być może nawet później, <clears throat> były tutaj jakieś bunkry, jakieś magazyny. Tylko to zostało. Na nieszczęście. Musiało być to przeogromne, ponieważ te resztki, ten gruz sięga aż tam. Po linię drzew tych nowych. W sumie to nie drzewa, tylko trawy. Czy musiało być to przeogromne, a została tylko taka ścianka. No nic. Za niedługo śledztwo z nawiedzonego kościoła, przy którym znajduje się cmentarz z czasów jeszcze przed I wojną światową w województwie dolnośląskim. Odbędzie się live na naszym kanale YouTube. Także zapraszamy.